Dzień dobry, dobry wieczór. Dla nas dobry wieczór, bo nadajemy dla Was prosto z Politechniki Gdańskiej, z Centrum Sportu Akademickiego, zaraz po czwartkowych spotkaniach. Patryk Łania, Mateusz Nowak, kłaniamy się nisko, witam Ciebie.
Witam Ciebie.
No i witamy serdecznie wszystkich Was. Tutaj gorące pozdrowienia takie szczególne dla Paja i dla jego dzieciaka, bo wiem, że nas oglądają. Widziałem nawet filmik z tego, jak to się odbywa, także młody już się uczy. Bardzo tutaj dziękujemy i polecamy tenże rodzaj rozrywki rodzinnej także innym. Co nowego? Jak zawsze zaczynamy. Panie Patryku, rozpoczęliśmy drugi tydzień z przytupem, bo na trzech boiskach po raz pierwszy w tym sezonie. Po raz pierwszy w tym sezonie byliśmy na Gedanii. No i sporo tych spotkań. Większość drużyn już rozpoczęła zmagania, dosłownie pojedyncze jeszcze żadnego meczu nie rozegrały.
Tak, zostało tylko kilka ekip, które rzeczywiście nie rozegrały jeszcze spotkania. Żeby było ciekawiej, mamy już nawet ekipy, które rozegrały spotkań 3, bo chyba dzisiaj na Politechnice widziałem Inter Gdańsk, który 3 spotkania rozegrane już ma. Jaki wynik akurat nie zarejestrowałem, ale zakładam, że mogli wygrać.
Może i tak było, ale fakt. Niektórzy już 3 spotkania rozegrali, niektórzy 0. Niektórzy wiem, że to 0 mogą jeszcze nawet i do października mieć na swoim koncie spotkań rozegranych, no ale zobaczymy. Będziemy tutaj naciskali, żeby jednak troszeczkę szybciej te ekipy zaczęły zmagania, no bo pamiętamy Mistrzostwa Świata w listopadzie, jeszcze tam święta po drodze różnego rodzaju, może jakaś kadra wpadnie, więc będzie tych przerw. Co nowego jeszcze? Turbo Kozak się rozpoczął, to taka bardzo istotna informacja. Czekaliśmy kilka lat tak naprawdę na to, żeby to uruchomić, no i się w końcu udało. Mamy pierwszego delikwenta już za sobą i teraz będzie trzeba go po prostu bić.
To tak, poprzeczka postawiona, że tak powiem, średnio. No wiadomo, to są początki, więc jeszcze nie było jakiegoś super wyniku, no ale wiadomo, Szymon Żuchowski z drużyny Ankara jest w tej chwili liderem klasyfikacji generalnej z liczbą punktów 52. Przypomnieć można, że na tę chwilę mamy trzy kategorie. Jest to strzał w poprzeczkę z 16 metrów, mówimy oczywiście o dużej bramce. Druga kategoria to jest słabszą nogą ponad głową, czyli żonglujemy.
A ktoś ma dwie słabe?
To wybiera sobie, którą woli, tak.
Czyli jednak słabszą.
Czyli jednak słabszą. I trzecia, nie kręć, że strzelisz, czyli coś, co znamy z prawdziwego Turbo Kozaka, czyli kręcimy się wokół piłki i po pijanemu, że tak powiem, uderzamy na bramkę. Chyba fajne, jakoś to zmontujemy i na pewno będziemy udostępniać wideo. No i oczywiście zapraszamy kolejnych śmiałków do zgłaszania się. Mamy co prawda już kilka osób, ale lista jest otwarta, także zachęcamy.
Tak. Zachęcamy, raz w tygodniu będzie Turbo Kozak z jedną osobą. Także no zobaczymy, jak to się sprawdzi, jak to się przyjmie. Co więcej, dla uczestnika piwko trzeba tutaj odnotować od browaru.
Czarna Owca i zwycięzca Turbo Kozaka tej pierwszej edycji dostaje specjalną koszulkę Turbo Kozaka PL3 R-GOL, z którą będzie mógł paradować dumnie po Trójmieście. Co ty na to?
Świetna inicjatywa. Oczywiście nie ma to znaczenia, kiedy w tym Turbo Kozaku wystąpicie, bo nawet jeżeli będziemy zmieniać konkurencję, no to trzymamy się tego, co założymy sobie na początku sezonu. Wiadomo, nagroda powędruje do zwycięzcy, a w przyszłym sezonie zobaczymy, może posłuchamy waszych propozycji. Na tę chwilę są te trzy kategorie i przy tym zostajemy.
Tak, ja już się boję tych propozycji, bo <laughs> kreatywność ludzi czasami zaskakuje bardzo, bardzo mocno. Z nowości jeszcze bardzo istotna rzecz, bramki parady tygodnia. Od tego sezonu to wy zgłaszacie swoje kandydatury, przesyłacie do nas na konkurs @pl3.com.pl. No i co? I tak naprawdę nie ma limitu tych bramek parad, tyle ile będzie, tyle wrzucimy. Oczywiście też po odpowiednim filtrze tego, no bo wiadomo, że nie każdą tutaj będziemy chcieli umieszczać, ale co do zasady, to wy zgłaszacie, także pamiętajcie, ładna bramka, przesyłajcie nam maila i my tą bramkę będziemy umieszczać w bramce tygodnia. Coś jeszcze?
No tylko tyle, że w sumie nie musicie zgłaszać tylko swojej kandydatury. Jeżeli macie wstydliwych kolegów, możecie zrobić to za nich. Jeżeli zauważycie, że to wam strzelono tę bramkę, czy to po waszym świetnym strzale padła jakaś fajna parada, możecie zgłaszać. Tak jak tutaj Mateusz powiedział, zgłaszacie to wy na nasz e-mail. Będziemy tego maila pewnie gdzieś tam często podkreślać. Prosimy w każdym razie, żeby była zawsze nazwa meczu, imię i nazwisko zawodnika, no i w miarę możliwości minuta, w której się to odbyło, bo jak wiemy, macie dostęp do całych spotkań, więc możecie sobie znaleźć paradę, której do tej pory często w skrótach na przykład nie było i tych zgłoszeń było dużo, więc możecie sobie po prostu przewertować całe spotkanie.
Nic dodać, nic ująć. Co nowego za nami. Idziemy do statystyk tygodnia. Statystyki tygodnia. Tutaj dwie statystyki mamy dla Was w tym tygodniu, bo troszeczkę chcemy tutaj zmienić, mianowicie dajemy najwyższy wynik w danym tygodniu, żeby tutaj wyróżnić drużynę, no bo drużyny rzadko się wyróżnia w naszym programie i dajemy strzelca tygodnia, bo on tak naprawdę jest nagradzany, asystent Kanadyjczyk nagradzany nie jest. Najwyższe zwycięstwo, no to czwartkowe dzisiejsze zmagania, bo tak jak wspomniałem na początku, nagrywamy to po czwartkowych spotkaniach. Ambit przegrywa z Konkretsami aż 18-3. No wysoko, bardzo wysoko. Widziałeś to.
Widziałem to, przyglądałem się temu i nie wierzyłem rzeczywiście, tym bardziej, że to jest pierwsze zwycięstwo Konkretsów w tym sezonie.
I nie wierzyłeś.
Przegrali w zeszłym tygodniu też na Politechnice. No i chyba ta złość piłkarska, taka pozytywna dzisiaj wzięła górę. No i 18 bramek w jednym spotkaniu to jest taka liczba, której niektóre drużyny nie osiągają przez cały sezon. Także zdecydowane gratulacje, bo to się wam prawdopodobnie już w tym sezonie nie wydarzy.
<laughs> Tak, ale Ambit chyba jednego mniej, tak patrzę tutaj szybko na składy.
Bardzo możliwe, aż tak się temu nie przyglądałem. <laughs>
Rozumiem, ale działo się i faktycznie konkreci mogą mieć mały problem z powtórzeniem tego wyniku, aczkolwiek to jest tylko piłka, oczywiście bramki są dwie, piłka jest jedna i takie tam.
I dopóki piłka w grze, to zawsze można strzelić 18 bramek, jak przeciwnik przyjdzie jednego mniej.
Dokładnie tak. Ciekawe, co by się działo, gdyby dwóch mniej było. Ale i tak, i tak brawa tutaj dla Ambitu z tego powodu, że jednak no, przyszli w pięciu, nie oddali meczu walkowerem, a więc no, uszanowali tego przeciwnika, pojawili się na spotkaniu, no i podjęli tą walkę, pomimo tego, że tak naprawdę już na początku byli skazani na pożarcie.
Tak, a ja myślę, że drużyny, które mają, że tak powiem, okazję do mierzenia się z ekipą niekompletną, też mają jakiś fan z tego i gdzieś tam może to też jest droga do tego, żeby zawodnicy odblokowali się, kiedy nie mogą się przełamać. No po 18 bramkach zakładam, że większość składu gdzieś tam sobie cegiełkę dołożyła, jak nie bramką, to asystą, także to są dobre mecze i wszystko jest lepsze niż walkover.
Też takiego zdania jestem. Znam też Artura Pawłowskiego, znam jego mental i wiem, że on pomimo takiej porażki no nie będzie się łamał, tylko zaciśnie zęby i Ambit wróci na pewno mocniejszy. Strzelec tygodnia, tutaj oczywiście nagroda dla strzelca, tak jak zawsze, czyli voucher na pizzę i voucher na getry. No i co? I tutaj mamy w sumie takiego już, można powiedzieć, stałego bywalca tejże statystyki.
Stały bywalec, ciekaw jestem, czy pociągnie La Balonsów do awansu, bo aspiracje zdecydowanie są. Oczywiście mowa o Cezarym Januszkiewiczu, który w zeszłym sezonie w trzech meczach zapewnił sobie miano króla strzelców. No i znowu, znowu, znowu miażdży, można powiedzieć, chociaż wynik właściwie nie wskazuje na dominację La Balonsów, bo ograli Balticon 12-10. 10 bramek Cezarego, ale 10 straconych, więc Balticon, uważam, też pojawił się z dobrej strony. Chciałem też o Balticonie wspomnieć, bo Balticon przegrał dwa pierwsze mecze w tym sezonie, ale warto wspomnieć, że mierzył się z Interem Gdańsk i z La Balonsami, których ja uważam za dwóch głównych potentatów do awansu, mimo tego, że jesteśmy jeszcze na takiej w sumie wstępnej fazie całych rozgrywek.
Tak, no w ogóle bardzo ciekawy wynik. 12-10 to rzadko spotykana sytuacja, żeby dwie drużyny osiągnęły dwucyfrową liczbę strzelonych bramek. No ale Balticon wyciągnął wnioski, bo w tym pierwszym spotkaniu im nie wyszło, tam chyba 14-1 przegrali z Interem Gdańsk albo do 3, tak, 14-3. Tutaj 12-10, także ofensywnie na plus, no i defensywnie w sumie też, no bo dwie bramki mniej stracone.
<laughs> No tak, to zdecydowanie tak.
Same plusy.
Tak, ja myślę, ja trzymam kciuki za Balticon. Chciałbym, żeby Balticon był któregoś razu drużyną tygodnia. No po takich dwóch porażkach myślę, że przyjdą silniejsi, niezależnie od tego, na kogo trafią. Ja obstawiam, że Balticon wygra kolejny mecz. Może tak.
Myślałem, że obstawię, że Balticon będzie za chwilę drużyną tygodnia, ale no nie będzie. <laughs> Także spokojnie, spokojnie. Darek, nie musisz się martwić, jeszcze na was przyjdzie czas. No ale skoro już o drużynie tygodnia, to do niej właśnie zmierzamy.
Drużyna tygodnia. Powiem świeżości dalej, bo mieliśmy Inter w naszym pierwszym odcinku tego sezonu. Teraz mamy tą samą grupę. Mamy zespół, który też na swoim koncie ma komplet punktów, a więc no, pokazuje się ze znakomitej strony i widać, że tenże zespół no, będzie walczył o najwyższe cele. Mowa o geodetach. Tutaj zdradzę od razu. Dwa mecze, 6 punktów, pewne wygrane. Wcześniej jeszcze sparring w ramach naszych przedsezonowych gier. Ten zespół zaliczył nawet dwa sparingi. No i widać, że kolektyw jest, bo to jest wąska grupa znajomych i faktycznie rozumieją się na tym boisku.
Tak, ja widziałem ich pierwszy mecz, zdaje się, z ekipą Radosnego Futbolu. Nie wygrali jakoś tam szczególnie wysoko, ale prowadzili mecz i przyznam szczerze, że jest to ekipa, którą wydaje mi się będzie fajnie się oglądało. Wydaje mi się, że mogą celować w awans, wygrali dwa mecze, więc no, są już ekipy, które nie mają kompletu punktów, które już nie będą miały na to szans, a tutaj ta ekipa naprawdę fajnie, także ja zdecydowanie oceniam ich na duży plus i myślę, że zasłużyli sobie na miano drużyny tygodnia.
Tak. Wąski skład, tak jak wspomniałem, ale też są w tym składzie osoby, które już w naszych rozgrywkach brały udział, jak chociażby Piotrek Migdalski, bodajże w Interu kiedyś miał przyjemność grać, Artur Garlicki, Bartłomiej Kamiński, Michał Rajewski, Aleksander Ruciński, Grzegorz Sadowski, Jakub Siedlecki, Mariusz Smentoch, Mateusz Witke, Przemysław Wojciechowski i Adam Zaborowski. Jestem ciekawy, czy ta liczba zawodników będzie stała, czy tutaj nikt nie zostanie dokoptowany, ale zakładam, że to jednak w miarę upływu czasu będzie się krystalizowało, bo no ciężko pewne rzeczy przewidzieć i są sytuacje, w których trzeba kogoś dopisać, ale jeśli pewnie mieliby wybierać, to by w takim składzie chcieli zakończyć sezon.
No tu nie pozostaje nic innego jak życzyć zdrowia, no bo jeżeli to zdrowie będzie, nie będzie kontuzji, no to myślę, że ten skład bez problemu sobie poradzi. Jest on wąski, ale wystarczający, jeżeli faktycznie wszyscy pozostaną w zdrowiu. Tego życzymy. No i aby tak było. Obyście nie musieli nikogo dopisywać.
Tak. No i rzecz jasna, polecamy wszystkim usługi geodezyjne tejże firmy, bo to też istotna sprawa. Jakbyś miał jakąś drogą działkę, chciał podzielić na kilka mniejszych, no to masz.
Dobrze, Mateusz, dziękuję. <laughs> Nie grozi na razie, ale oczywiście będę pamiętał.
Ale może komuś już grozi, więc i nie wie, co zrobić. No i <laughs> po prostu pomysł na tacy podany. Dobra, no to oczywiście o Getamapie Geodezja, <laughs> jeśli mogę tak odmienić, o Getamap Geodezja artykuł na naszej stronie, tam odsyłamy, bo jeszcze pewnie kilka ciekawostek w tym wszystkim zawrzemy. No to co? No to temat chyba już teraz.
Temat tygodnia. Coś, co szerokim echem odbiło się w naszym środowisku, mianowicie wideo. Wideo, które całkowicie zmieniło swoją jakość, które całkowicie inaczej wygląda niż do tej pory. No bo co? No bo poszliśmy krok do przodu tak naprawdę, albo i dwa.
Tak. Martwiliśmy się trochę, trzeba przyznać, jak to będzie.
Chyba ty.
Ja mówiłem, że ja i moi koledzy. <laughs> Tak, Mateusz się nie martwił. Jak to wszystko będzie odebrane. Natomiast odbija się, tak jak powiedziałeś, echem i zdecydowanie pozytywnym. Macie dostęp do całych spotkań. Te spotkania są do Was wysyłane, wstawiane na stronę dużo szybciej niż dotychczas, więc tak naprawdę dzisiaj wracacie do domu i najczęściej następnego dnia, ewentualnie maksymalnie nazajutrz kolejnego jeszcze.
Już się tłumaczysz?
<laughs> Tak. Wtedy już macie oczywiście wideo dostępne. Możecie sobie prześledzić każdy mecz, coś czego w skrótach często nie było. Możecie zobaczyć każdą bramkę, każdą interwencję, oczywiście też jakieś sporne sytuacje też, czego
Możecie te sporne sytuacje w swoim gronie oczywiście przedyskutować.
przedyskutować. Tak, ostatnio nawet to też warto wspomnieć, nie wiem, czy dobrze widziałem, ale na WF Białe Żubry przyszły dość szybko, godzinę szybciej, czyli tak jak ja, i faktycznie usiedli sobie na WF-ie na trybunkach i jeden z nich faktycznie trzymał telefon, reszta oglądała. Ja nie wiem, czy to był serial, czy to był mecz, ale przyjmijmy dla dobra sprawy, że był to mecz. Mówili, że chcą przeanalizować sobie poprzednie spotkanie. To spotkanie kolejne wygrali, także zachęcamy serdecznie, można sobie to przeanalizować. Jeżeli ktoś się zdenerwuje na swojego kolegę, bo nie podał piłki, zawsze można mu to wyciąć. Zachęcamy serdecznie.
Pokazać na urodziny. Co więcej, wspomniałeś tutaj o ważnej, istotnej rzeczy. Często gdzieś tam w skrótach brakowało przede wszystkim jakiejś parady bramkarskiej. Tutaj tak naprawdę każdy może tą paradę sobie obejrzeć. Ma całe wideo dostępne. Spotkałem się też z taką opinią, że gdzieś tam nasza kamera nie nadążyła, bramka nie została wycięta. No oczywiście tutaj mam na to rozwiązanie. Magiczny przycisk tam macie, który powoduje, że możecie dowolnie podążać sobie w miejsce, które wybierzecie na boisku. Niekoniecznie tam, gdzie jest piłka, nie wiem, może was coś innego zupełnie zainteresowało, pies po drugiej stronie biegał i chcieliście go zobaczyć na przykład, no i proszę bardzo, klikacie sobie przycisk, batonik i już jest. Chyba fajne rozwiązanie, no tak naprawdę z duchem czasu idziemy. To oczywiście jeszcze nie koniec, gdzieś tam w kolejnych sezonach będziemy to rozwijać, ale na ten moment to jest duża rewolucja. No i technologicznie poszliśmy mega, mega do przodu, tak jak wspomniałeś, wideo wchodzi już na drugi dzień. Oczywiście tutaj to od ciebie zależy, jeśli jest zrobić to o 8 rano, to nawet już o tej godzinie niektórzy mogą oglądać. No dobrze, bo te emocje jeszcze nie opadły, a już wideo jest dostępne na stronie.
Tak. Ja myślę, że to jest duży plus. Długo to testowaliśmy i może nie wydaje mi się, ale jestem przekonany, że zostanie to, czy zostało nawet już odpowiednio przyjęte. Do tego się przyzwyczaimy. No myślę, że to same plusy.
Tak jest. No to tyle, jeśli chodzi o temat tygodnia.
Już jesteśmy w zasadzie po rozdaniu nagród, bo zakładam, że ten program wszyscy będą oglądali <laughs> po rozdaniu nagród, także mam nadzieję, że większość z Was była, ale ci, którzy tych nagród nie dostali, to też bardzo istotne, damy im na boisku, także się nie martwcie, to nie przepada. Pamiętajcie o tym, że vouchery mają datę ważności, to też istotne, żebyście nie przegapili tegoż że tematu. Widzimy się za tydzień. Nie wiem, czy stąd, czy jakieś inne miejsce sobie znajdziemy, ale wieczorne programy czwartkowe całkiem, całkiem, kolacje czwartkowe można powiedzieć, nie obiady czwartkowe, tylko kolacje czwartkowe wręcz tutaj spędzamy. Okej, drugi odcinek uważam za zamknięty i widzimy się na trzecim po prostu.
Tak.
Tak. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.